3, 2, 1, hop. No, no, no. Ile masz? 80?
Już, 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 jest, leci.
No to już jest, uważaj, uwaga, hop.
Yo bro, how you doing? Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale AJ the Polish American, moi drodzy. Byłem na takiej nowej, znaczy nowej, to jest stara technologia, stara technika, ale pierwszy raz ja miałem zaszczyt skorzystać, wypróbować, przetestować coś takiego. Podczepiacie się elektrodami, teraz już jestem po tej sesji, teraz siedzę tutaj z Sebą, kotem, szybki rzut na Sebę. Siema, siema. Łapy nie ma.
Łapy nie ma oczywiście.
No i lecimy dalej z tematem, ale jestem 2 dni po tej sesji i czuję turbo zakwasy na cycu, turbo zakwasy na bicepsie, a zaraz zobaczycie dlaczego. Więc teraz już mogę powiedzieć, że tak, jest to dosyć efektowne, efektywne. Przynajmniej jako nowy bodziec początkujący, ale nowa seria leci, już 2 minuty minęły, także tak, lecimy dalej, nie ma co, a triceps, triceps.
Przerwa minęła.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zamieńcie czerwony przycisk na szary w tym momencie. Co prawda nie ten, tylko ten pod filmem, pod okienkiem. Możecie przycisnąć, bo zaraz 200k. I jeszcze jakiś special trzeba będzie zrobić, ale to nie dzisiaj. <laughs> Chyba że pójdę wygram zawody na 200k, to by było. Wszystko pięknie, gadżety gadżetami, ale teraz jesteśmy w drodze i czas iść się zszokować piorunami. Nie, nie piorunami, impulsami elektro.
Podłączymy cię do prądu i tyle.
Nie, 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 wcale nie ma werwy. Dotarliśmy na miejsce, także zaraz będziemy, teraz trzeba się zaznajomić ze wszystkim, zaraz wam powiemy.
Patryk.
Patryk, dobra, cześć Patryk, cześć, dobra.
Możesz mówić Falek, wiesz? Wszyscy pamiętają.
Czyli to jest... Jak?
Falek.
Falek?
No.
Falek. Patryk, a.k.a. Falek, dobra. Będzie nam tłumaczył, jak to wygląda. Dobra, i co? Czyli to muszę wypełnić wszystko, tak? Data urodzenia. Kiedy to było? Ktoś pamięta? Ktoś wie, kiedy się urodziłem?
Dostaniesz ode mnie na początku strój, nie? Do treningu, czyli spodenki, koszulkę, a na to będziemy zakładać całą kamizelkę. To jest taka odzież specjalna do MS-u, bo tak, nie dość, że ona dobrze przewodzi prąd, bo ona tam też taką nić ze srebrem, nie? A dwa, że też jeszcze jest antybakteryjna, ale to jest taka, wiesz, bardziej higiena, nie?
Okej. Dobra.
Na to zakładasz wtedy kamizelkę, nie? I w tej kamizelce masz tam specjalne elektrody, które będą cię właśnie stymulować, nie? Albo S, albo XS. Myślę, że XS będzie o tyle lepsza, żeby ta kamizelka, wiesz, była na petardzie, wiecie.
I... Dobra, no na 100%, żeby mnie spięło, zobaczymy, co to jakieś impulsy elektryczne będą powstrzymywać.
Nie boisz się?
Nie boję się.
The game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I came to play with the pros.
Czyli co, tu wjeżdża woda. Tą wodą będę zraszany, zwilżany.
Nie? Więc tak słono trzeba tam.
Jeszcze nie rozlejemy, wiesz co? Słuchaj, po pierwsze tak, trening trwa tylko 30 minut, a tak naprawdę odpowiada wysiłkowi, który by trwał dużo więcej i dłużej. Skracamy trening, pracujemy nad mocno mięśniami głębokimi. Zobaczysz dzisiaj, że też fajnie będziesz czuł całe ciało, jak popracowało, a szczególnie po 2 dniach.
Czyli wydajność czasu.
Także.
Tak pierwsze, co mi się rzuca, to że lepiej można bardziej sprawnie wykorzystać czas. W ogóle drogie jest coś takiego, czy nie?
Sam sprzęt sobie?
No.
No prawie 100 tysięcy.
A.
<laughs> A jest, siedzi.
In the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go.
Ja sobie teraz zaciągam ją, żeby wiesz, ona była tutaj mocno opięta na ciebie.
Ale mokre. Bez kitu, ale się jak komandos czuję, jakby Mission Impossible. I don't need no guns, I got my own guns.
Zastanów się, na którą planetę lecisz, nie?
O ty stary, ale no.
Oh, I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything. Who and the what and the where. I need everything. Trust me, I hear what
Już diody rozwalił, no.
you're saying, but I like it's new what you're telling me.
Dobra, i teraz tak, jeszcze raz od tyłu.
I'm curious, George. I hop in the Porsche,
Dupka, cyk. Dobra, no Adam, prawy pośladek i lewy pośladek. Dobra, jesteś ready, steady.
go harder than me.
<laughs> Tylko żebyś się nie świecił.
In the sheet.
I teraz tak, odpalamy sobie program, ustawiamy sobie tutaj natężenie główne na kontrolerze. I teraz tak, mamy tutaj wyszczególnione każdą partię. Tak jak widzisz, masz na przykład tutaj dwugłowe i czworogłowe udo, nie? Główne partie pośladkowe, odcinek lędźwiowy, czworoboczny, najszerszy grzbietu, mięśnie brzucha, klatki piersiowej i ramion, nie? I słuchaj, teraz tak. Po kolei odpalam Ci każdą partię, nie? Zaczynamy od nóg, czyli jak czujesz uda.
O kurwa.
<laughs> No.
Rozpina się tu jeszcze, wiesz tak.
<laughs> Za duży widzę.
Rozrywam te.
Pośladki, czyli pośladkowe teraz, czworoboczne góra grzbietu.
<laughs> Jaka beka jeszcze cieszę. A, no czuję, kurwa.
<laughs> Najszerszy, dobra.
Patrz, jaka spazma! O!
Teraz tak, jak napinasz mocno mięśnie, nie?
No.
To czujesz to dobrze, nie? Bo ty masz właśnie...
A jak rozluźnię,
To wtedy właśnie jest najgorsze, co może być w MS-ie, nie?
to skurcze zaczyna latać.
To takie jest, no dokładnie, nie? Więc ty musisz cały czas kontrolować jak największe napięcie, nie?
A! Dobra, no stoję. Ale to nawet nie chodzi o kulę, tylko po prostu...
Musisz też się nauczyć. Zobaczysz, za chwilę będziesz też to inaczej czuł, nie?
Dobra, no nie, ja się spróbuję skupić, no.
Zobaczysz, że będziesz za chwilę to inaczej czuć, bo my będziemy, wiesz, teraz jedziemy ciągłym impulsem, nie? To jest taki rozgrzewkowy, żebyś się przyzwyczaił, zobaczył właśnie, jak reaguje twoje ciało. I mu dam mocno impulsu na klatę, że sama się napnie, nie? Stań luźno.
No luź, teraz stoję luz.
Patrz, i teraz na klatę. Jak się napnie. Widzisz?
Tak mną rusza, ja teraz nic nie robię. I teraz luz, stoję luźno.
Jeszcze lepiej, nie? No, dopychaj, dopychaj. Jeszcze. Jeszcze. Trzymaj to, trzymaj, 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 trzymaj. I góra.
Dobra, okej.
Hop, hop. Tak.
Dół, góra, dół, góra powinien. Dawaj, Adam, góra. Hop. Dawaj, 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 dawaj. Luz. Hop. Jeszcze, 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 jeszcze luz. Nie? Czekasz, czekasz.
Dobra, zrobię.
Czekasz. 3, 2, 1, góra. Hop. Góra, wydech, góra, wydech. Podciągam.
Bez kit, nie mogę się podnieść.
Robisz sobie zejście góra, dół. Hop, hop, hop. Okej, już jak wolisz. Jeszcze trzymaj to, trzymaj to, trzymaj, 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 dobra.
Ciekawe.
Jak tam odczucia w ogóle? Mocno kopie czy nie?
No to czułem jak, że trzymam ten biceps, a on rośnie, tak jakby rósł, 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 nie?
No. No, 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 no i o to chodzi, nie? I o hop. Łączysz, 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 łączysz.
Ja pierdzielę.
Dobra, teraz to za mocno.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No.
A Morsa czy co?
On jak na traktorze jedzie teraz.
<laughs> Ale ja się tak czuję. 80. 80 na klacie. Patrz, patrz, patrz. I teraz 80 na bicepsy. I nie mogę złapać. 80. Ale dziwne uczucie. Się czuję jak Songo z Dragon Balla, nie?
Bez kitu.
Jakbym się naprawdę czuję się...
Wypuścisz kulę.
Czuję się jak Songo, jak przysięgam. Patrz na moje patrz, co się dzieje. Kurde, tylko...
Kamy,
Są prążki? Czy mi się zdaje? Przez koszulkę widać normalnie, jak są Czy nie?
Widać, no.
No widać całe. Tak się rozpiera, tak czujesz, że te impulsy w tobie siedzą i tak... Ale to trzeba być powalonym, bo to jest tak no niewielu by to przyjemność pewnie sprawiało, jakby ja to sobie lubię analizować, co się dzieje. Chciałbym tak z, nie wiem, 15 sekund wytrzymać na takim mocnym przypięciu całego ciała i zobaczyć, co się dzieje, nie?
Nie ma problemu.
Jak na ten. Ciężko mi się oddycha, to jest ósemka, 34% na biceps, nie? Następne z 33. Patrz, oj. Dobra. Mrowienie w końcówkach, w ogóle jakby mi już wychodziło dłońmi ten prąd, nie?
No.
I złapałem i nie mogłem nic zrobić. Beka, fajne to jest. Powalony jestem, nie?
Kiedyś mój klient był...
O! Fuck! A! <laughs> Nie!
Właśnie, wyłącz, bo to
Czekaj, bo... Co? Wyjechałem za grubo. Bo ja wtedy byłem na 60 chyba. Patrz, aż mi...
Ale to inny program był.
Widziałeś to? Rozpięło mi.
To inny był program, nie?
Tak. Ale ciekawe, czy w ogóle człowiek na rezystancję, na opór, czy by wytrzymał setkę, ty.
Generalnie sprzęt jest tak zrobiony, że nie jesteś w stanie sobie zrobić krzywdy, nie?
Tak?
Możesz, wiesz, być spięty czy coś, ale nie jesteś w stanie sobie zrobić krzywdy, nie? To tak samo jak dużo klientów pyta się, słuchaj,
No dobra, patrz. 44, no, mów.
weź te piłki najlepiej, nie?
Patrz, 60 raz.
I tam mogę ci kręcić, nie? Uważaj, patrz. 3, 2, 1, hop. No, no, no. Masz 80?
Już, jest, leci.
I to już jest uważaj, uwaga, hop.
Było ja pierdolę. Jak abeka, stary, nie? I co, to było 80?
No 9, 5, nie, 9 tam z kawałkiem miałeś.
Dałeś 9?
No, no już tak na koniec.
To już była kaplica, to już nie wiedziałem, co się dzieje, aż...
Ale już zgrzytałeś zębami, nie?
Nie, naprawdę, było już tak...
<laughs> I iskry szły. <laughs>
I to najgorsze jest, że to pod koniec wzrasta jeszcze. To cię spina, a ostatnia taka sekunda to jest jeszcze narasta, do końca cię tak przypina i mówisz, o kurde.
Okej. Dobra. Jedna ręka na biodro dołóż.
Znika. No dobra, no.
Mhm, dobra. I tyłem. Nie dopinaj klaty, nie dopinaj klaty.
Ty ile mówisz, ty masz 12% tłuszczu?
Okej. Dobrze, dobrze jest.
No, także dobre impulsy elektryczne. I teraz czas na normalny trening. Ja tutaj się bawiłem, przyszedłem tak naprawdę jakby nie wykorzystaliśmy tego w pełnym takim profesjonalnym zastosowaniu, wiadomo, że sobie tam się powygłupiałem, ale no co, zalety, 30 minut trening normalnie trwa, tak?
Dokładnie, w zależności od tego, co chcemy wypracować sobie na treningu EMS. Czy chcemy się rehabilitować, czy chcemy budować beztłuszczową masę ciała. Także spektrum jest szerokie. Kobiety często mówią, że na przykład efektem takim, powiedzmy, ubocznym jest to, że celulit gubią, także
Żeby ten sprzęt zastosować tak profesjonalnie, prawidłowo do treningu, na przykład ja, gdybym miał to zrobić, to musiałbym przyjść na 5 sesji, no dobra, 2. Albo tak naprawdę na jedną, ale przyjść i się skupić i to zrobić bez beczki, bo teraz byłem nahypowany, tak wiesz, normalnie się czułem, jakby mnie paralizatorem popieściło i tak się zakręciłem, że no miałem dobrą zabawę, dobry ubaw, ale to tak przyjść na profesjonalnie, normalnie, tak porządnie, z dedykacją, to myślę, że będą rzeczywiście jakieś tam, no że fajnie to działa. Zobaczę później jeszcze. Na razie nie mówię, zobaczę później.